Cześć ekipa, tu Penchard, witam was w kolejnym odcinku, który mógł powstać dzięki uprzejmości pewnego Łukasza, za co od razu dzięki wielkie tobie, Łukaszu. A kim jest ów Łukasz? Pewnie zapytacie. Być może zapytacie, być może nie zapytacie, ale i tak wam powiem. Zresztą myślę, że znacie już go co nieco. Mogę chyba powiedzieć, że jest to mój dobry znajomy z retroświatka, znany chociażby z artykułów magazynu Komoda i Amiga Plus, ale obecnie chyba bardziej spełnia funkcji bobra naczelnego w chyba już znanej wam ekipie Bobr Games. No, to właśnie ten mały, futrzasty, z szerokim ogonem i długimi zębami Łukasz. Znaczy, chyba, bo nigdy go nie widziałem na żywo. Wypożyczył mi do testów kolejną nową produkcję na Commodore 64. Zatem dziś chciałbym zaprosić Was na prezentację oraz krótką recenzję nowej produkcji, która dosłownie przed chwilą ukazała się na Commodore 64. Świetnej i to pod wieloma względami gry pod tytułem Nixy the Glade Sprite. Standardowo więc będzie prezentacja boksa i jego zawartości. Będzie też słów parę o samej grze i od razu powiem, że jest o czym mówić, ale więcej szczegółów już za moment. Gotowi? A więc zaczynajmy. Nixy the Glade Sprite to gra przygodowa z elementami zręcznościowymi, która została stworzona i wydana na Commodore 64 dzięki współpracy Bubblesoft oraz Psytronik Software, co miało miejsce w 2021 roku. W grze wcielamy się w postać małego, zamieszkującego leśną polanę duszka, chociaż u nas to chyba bardziej skrzat, no ale jednak w grze to duszek, zatem duszka o imieniu Nixy, która jest strażniczką pewnego kamienia, o którym więcej za moment. Jak pewnie już zauważyliście, duszek, czy też chyba bardziej duszyczka, co brzmi jednak lepiej niż skrzacica, to bez dwóch zdań duszyczka, no i prezentuje się, no powiedziałbym, atrakcyjnie. Bardzo atrakcyjnie nawet i wiecie, ja żadnego duszka, czy tam duszyczki, tym bardziej leśnej, w życiu na oczy nie widziałem, niemniej jednak taki wygląd duszyczki, no, zobaczyć bym chciał. W każdym razie nasza Nixy ma za zadanie przywrócić ład i porządek w pięknej niegdyś leśnej krainie, która nagle, pewnego dnia, ni stąd ni zowąd zaczęła zmieniać się nie do poznania. Przyjazne niegdyś rośliny, kwiaty oraz grzybki zmieniły się w koszmarne potwory, atakujące wszystko co popadnie, a piękne otoczenie przestało przypominać to, czym było kiedyś. Straszne, prawda? No jak teraz nasza piękna Nixy ma żyć tutaj w tym świecie i czarować swoimi wdziękami i wyglądem? Nie da się. No, chyba że się da. Da się, bo jak się okazuje, przyczyna takich zmian w tej pięknej krainie leży w kamieniu Gai, będącym sercem leśnej polany, dającym życie i siłę witalną wszystkim stworzeniom w krainie. Okazuje się, że kamień ulega stopniowej degradacji, której możemy zapobiec oczyszczając go w świętym jeziorku, używając do tego paru kwiatków i w ten sposób przywracając mu pierwotną moc. Oczywiście nikt nie ma pewności, że to pomoże, jednak spróbować trzeba. Zatem nasza piękna mała Nixy wyrusza w podróż. Musi odnaleźć jeziorko, 10 kwiatków, oczyścić kamień, umieścić go z powrotem w starym drzewie, z nadzieją, że piękna onegdaj leśna polana stanie się piękną ponownie i znów będzie wspaniałym miejscem, gdzie wszyscy żyją w pokoju i harmonii, w zgodzie z siłami Gai.
I tak prezentuje się historia naszej Nixy i jej zadanie zarazem. Przyznacie chyba, że historia ciekawa i fajnie wymyślona. Do tego taka klimatyczna, jak cała ta gra zresztą. Zatem teraz może słów parę o samej grze. Od strony oprawy, no i zasad. Zatem, jak już mówiłem wcześniej, w grze wcielam się w postać małej Nixy, która już na ekranie tytułowym prezentowała się ciekawie, natomiast w grze no już nie aż tak bardzo. Teraz przypomina bardziej skrzata, niemniej jednak wygląd postaci jest bardzo przyjemny. Kraina, po której porusza się nasza bohaterka, prezentuje się równie dobrze, żeby nie powiedzieć bardzo dobrze. Otoczenie jest szczegółowe, kolorowe, bardzo ładnie animowane i czytelne zarazem. Animacja naszej bohaterki, przeciwników, ale też płynącej wody, to naprawdę wysoka komodorowska półka. Widać, że twórcy poświęcili masę czasu na takie dopracowanie wyglądu otoczenia. Dodam tylko, że całość wykonana jest w wysokiej rozdzielczości. Na C64 jest trochę tak dobrze wyglądających gier, np. Mayhem in Monsterland i Nixy spokojnie dołącza do ich grona bez dwóch zdań. Kolejna rzecz, czyli oprawa dźwiękowa. Tutaj również wysoka półka, bo muzyka w grze jest bardzo fajna i klimatyczna, co zresztą chyba słychać. Jeżeli chodzi o zasady, to te są w sumie proste. Podczas przygody nasza mała Nixy musi odnaleźć 10 rozkwitających kwiatków, które są konieczne do oczyszczenia kamienia Gai w Świętym Jeziorku. Przed nią masę skakania, unikania przeszkód oraz zbierania kwiatków i serduszek. Serduszka te to przydatna rzecz, bo bohaterka traci je przy kontakcie z wrogo nastawioną florą, zatem uzupełnienie ich stanu jest mocno wskazane. W grze mamy też checkpointy, równie przydatna rzecz, bo zaczynać od początku po stracie życia to słabe by było, a to z prostego powodu. Otóż gra składa się z tylko jednego wielkiego świata, który musimy w całości zwiedzić, żeby udało nam się osiągnąć cel. Niby niewiele, ale trzeba się wykazać sporą zręcznością, żeby zadaniu podołać. Tak jest, gra absolutnie łatwa nie jest. Trzeba sporo się napocić, żeby ją ukończyć, no i mieć sporo cierpliwości, bo kraina jest duża, jest co zwiedzać, wracanie do lokacji, w których byliśmy, to coś, co zdarza się dosyć często, zatem cierpliwym należy być. Dodać trzeba, że nasza bohaterka nie ma niczego, czym mogłaby się bronić. Jedyne co ma, to skok, który może przeskakiwać nad przeszkadzajkami. Już samo to bardzo utrudnia grę. I tak to wszystko wygląda. I zanim przejdę do powiedzenia paru odczuć na temat tej gry swoich prywatnych, przejdziemy do rzucenia okiem na ten box. I od razu powiem wam, że jest bardzo dobrze. Box to średnich rozmiarów kartonowe pudełko wykonane z bardzo twardej tektury. Bardzo solidna rzecz. Na froncie widzimy piękny rysunek naszej bohaterki Nixy i powiem wprost, robi to piorunujące wrażenie. To jak ta grafika się prezentuje, spójrzcie sami, czy ja muszę coś dodawać. Majstersztyk. Oczywiście mamy tytuł gry, logo wydawcy, całość robi mega robotę. Cały nadruk wykonany jest na błyszczącym papierze i naklejony na tekturowe pudełko. Od boku boksa widzimy typowe informacje, czyli ponownie tytuł gry, logo twórców oraz wydawcy, info odnośnie systemu, na jaki jest ta gra. Natomiast tył pudełka to ponownie ta sama piękna grafika co na froncie, plus opisana historia wprowadzająca do gry, no i oczywiście garść screenów. Równie kolorowo i ciekawie. Zajrzyjmy zatem do środka.
A w środku raczej skromnie i bardzo standardowo. Mamy zatem małą kolorową instrukcję ułatwiającą nam obcowanie z grą. Wydrukowana na grubym papierze z błyszczącą okładką. Wygląda bardzo dobrze. W instrukcji parę rad, jak grać, żeby wygrać, jak sterować naszą bohaterką, czyli tak naprawdę standard. Następna rzecz to kartonik z logiem wydawcy będący od kartonikiem z logiem wydawcy. Ostatnia rzecz, jaką znajdziemy w pudełku, to oczywiście cartridge z grą. Bardzo typowy, czarny, z dużą kolorową, wypukłą naklejką z ekranem tytułowym z gry. Nie ma takich cudów jak u Bobrów, nic tu nie świeci, ale też jest spoko. I to w sumie tyle. Jak mówiłem, nie ma tego za wiele, ale i tak jest dobrze. I cóż mogę powiedzieć, czego nie powiedziałem wcześniej. Gra jest po prostu świetna. To jak ona wygląda. I słuchajcie, moje odczucia z tamtych lat, miałem podobne odczucia wtedy, podobne odczucia teraz, gdy w tamtych latach uruchamiałem grę taką jak Dizzy, grę taką jak Cauldron. Dlaczego? No bo te gry były takie bardzo szczegółowe graficznie i ta gra jest taka sama. Bardzo szczegółowa graficznie. Grafika jest bardzo fajna, wysokiej rozdzielczości, nie wiem, bardzo szczegółowa, ale często było tak, że szczegółowa grafika na Commodorku to powodowało, że mieliśmy taką papkę kolorową dostawaliśmy. Tutaj tak nie jest. Tutaj wszystko jest szczegółowe, wyraziste, bardzo fajne, kolorowe. Ej, ta gra, oprawa tej gry jest naprawdę pierwsza klasa. Co jeszcze mogę powiedzieć? No cóż, odpalając grę na Commodorku, czego się spodziewamy? Spodziewamy się, gramy, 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 etap pierwszy. Gramy, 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 etap drugi. Gramy, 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 etap trzeci. No tutaj tak nie jest. Zresztą w Dizzy było tak samo, w Cauldronie nie wiem, chyba też tak samo. Nie ma podziału na etapy. Po prostu lecimy, gramy, lecimy cały czas, cały czas gramy. Jeden wielki, oj wielki etap. Mapa jest tutaj olbrzymia, no jak na Commodorka oczywiście. Olbrzymia, łatwo się zgubić, cofnąć i tak dalej. No jest co robić, że tak powiem. No i tak, nie mamy podziału na etapy, mamy checkpointy i tak dalej. To powoduje, że gra jest bardzo trudna, bo gdy nie korzystamy z checkpointów, oczywiście mamy je po drodze, ale powiedzmy, że nie korzystamy z checkpointów, idzie nam słabo, to giniemy. Jak giniemy, cofamy się do checkpointa. Jeżeli nie zdobędziemy checkpointa, to cofamy się do ostatniego checkpointa. Kawał drogi, nie? Może to być. No i w ten sposób gra może nas cofnąć naprawdę daleko. Jeżeli gdzieś zabłądziliśmy, gdzieś łazimy bez celu i tak dalej, to cofnie nas bardzo daleko. I to jest wielkie utrudnienie. Także nie ma podziału na etapy, jest jeden wielki etap, jedna długa gra. I teraz tak, jedna długa gra, można pomyśleć, jeden etap, no to gra jest długa. No nie, jeżeli ktoś ma wprawę, już coś tam pograł, coś tam kojarzy, coś tam sobie opykał w tej grze, to gra jest do zrobienia w jakieś, nie, pół godziny, jesteś w stanie ją przejść. Całą, tak naprawdę. Oczywiście <laughs> nie ktoś taki jak ja, kto zagrał w nią parę razy raptem, to nie ma opcji, bo jak mówiłem, gra jest trudna. Niby mamy te same przeszkadzajki, mamy to jakieś takie te konary dziwne, konary, korzenie, mamy te kwiatki, jakieś grzybki i tak dalej. Niby to samo, woda, w której się Nixy może utopić, niby to samo, ale chwila nieuwagi tak naprawdę No i leżymy i kwiczymy, jest co robić, energia może uciec nam o tak po prostu, nie? Także trzeba na to zwracać uwagę. Oczywiście serduszka mamy, uzupełniamy energię, trzeba zwracać uwagę, żeby checkpointy zdobywać, to jest bardzo ważna rzecz w tej grze. Także no jest tutaj co w tej grze robić i pomimo tego, że jakoś długa nie jest, tak jak mówiłem, pół godziny i gra zrobiona. Dla kogoś to jest obcykany z tą grą, bo dla kogoś to nie jest, to z godzina może nawet, nie? No ale żeby dojść do tego poziomu, żeby być obcykanym, to trzeba troszeczkę z tą grą spędzić. Niemniej jednak jest bardzo fajna graficznie, jeżeli chodzi o sam gameplay, jest świetna, fajnie się nią gra, jest bardzo responsywna. Tak naprawdę mi się grało bardzo fajnie. Muzyka, no klimat. Ogólnie ta gra, no to widać, że to jest taka produkcja już komercyjna, także to zostało zrobione, naprawdę się tego przyłożono, żeby to był pełnoprawny produkt komodorowski, tak? Gra na Commodore, ona nie tylko na Commodore się ukazała. Ale żeby ta gra była dopracowanym, takim konkretnym produktem. I tutaj to po prostu widać. Gra jest po prostu świetna, dopracowana pod każdym względem. To, jakie mamy muzyki w tej grze, to jaka jest grafika, to jak się w to gra, to jest naprawdę fajne. Ta historia, to wszystko, to jest wszystko gra i buczy. Jest tak, jak być powinno i no cóż, gra jest po prostu, no po prostu świetna. Co jeszcze mogę powiedzieć? Gra została wydana w różnych wersjach przez Psytronik Software. Została wydana w różnych wersjach. Możemy kupić na karcie, możemy też kupić na przykład na dyskietce tą grę. Nie ma żadnego problemu. Różne wydania, różne pudełka, czy tam bez pudełek, czy jakichś różnych tam dziwnych konfiguracjach. Oczywiście wszystko zależy od ceny, co kto potrzebuje, ile ma do wydania. Ile ta gra kosztuje, nie mam żadnego pojęcia. Łukasz mi ją pożyczył na testy. Łukasz ją kupił i jest właścicielem tej gry. Ja nie wiem, ile ona kosztuje. Chyba jednak nie jest to jakaś taka tania rzecz jak na nasze warunki tak naprawdę, tak mi się wydaje, ale nie wiem, nie będę rzucał ceną, bo nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie grę można kupić, można to kupić u producenta, u dystrybutora, gdzieś na zachodzie podejrzewam, na stronie internetowej. Oczywiście link wrzucę Wam w opisie pod tym filmem. Jakby ktoś był zainteresowany, może sobie sprawdzić, może sobie zakupić. Gra też na ZX Spectruma wyszła, z tego co wiem. Tam też jest całkiem fajna, całkiem spoko, jak Night Lore, <laughs> całkiem spoko, także no, bardzo fajna gierka. Cóż, polecam, jeżeli ktoś chce, może kupić, może sobie pograć. Nie można chyba ściągnąć wersji cyfrowej sobie z internetu, przynajmniej ja nie znalazłem. Jak ktoś poszuka, może znajdzie, może ściągnie, może jest, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie ja nie znalazłem wersji cyfrowej do ściągnięcia, żeby sobie pograć w nią, tylko i wyłącznie takie wersja do kupienia cyfrowa może jest do kupienia, ale tak, żeby gdzieś ją ściągnąć, no jak ktoś poszuka, może znajdzie, ja nie wiem, <laughs> nie mam takich informacji. Niemniej jednak, jeżeli ktoś był zainteresowany, to śmiało mogę polecić, bo gra jest naprawdę bardzo fajna, warta zakupu, warta, żeby w nią zagrać. Naprawdę świetna, to jak jest wydana, to jest naprawdę kawał dobrej roboty, także tak, mogę śmiało polecić. Także Łukaszu, dziękuję Ci bardzo za pożyczenie tej gry dla mnie na testy. Pograłem, pobawiłem się troszeczkę, nagrałem ten film, zrobiłem krótką recenzję. No i tytuł Gierka wraca do Ciebie. Od Łukasza mam jeszcze jedną grę, której recenzję będę robił na dniach.
Ale to w swoim czasie nie będę wam mówił, co jeszcze dostałem do zrecenzowania, także spoko. I jeszcze raz, Nixy polecam, bo jest naprawdę taka gierka. Ktoś, kto kupi, nie będzie zawiedziony absolutnie. Link do sklepu, gdzie można to kupić, czy do strony dystrybutora, zamieszczę w opisie pod tym filmem, każdy sobie będzie mógł sprawdzić, jak to wygląda. Polecam. A w tym odcinku to tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, to był Łukasz za pożyczenie gry. Pozdrawiam was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.